Witam wszystkich, moi drodzy. Dzisiaj zobaczymy demo gry, która się prezentuje tak niesamowicie, że aż trudno uwierzyć, że ona powstanie. Nazywa się Viewfinder
Great, we're in. Time to explore.
i gra polega na czymś, znaczy taka gra już kiedyś powstała, tylko się nazywała troszeczkę inaczej, może ktoś mi przypomni nazwę, gdzie bawiłeś się perspektywą, że z daleka coś wyglądało małe, jak podszedłeś, to było duże i musiałeś to dostosować.
Try moving around.
Także zobaczymy. Super, tak, super, no. Superliminal.
Wow, this looks cozy.
Okej. Ładnie tu jest. Przyjemnie. Idziemy dalej.
<laughs> What is this place?
Co to za miejsce? O!
Whoa, you okay? Your vitals look good.
Dobra. Czekaj. Spróbujemy tylko jedną rzecz.
I guess we know now that falling doesn't hurt. <laughs> That's some good news at least.
Mogę rewindować. Aha!
There must be a way to get back up there. <laughs> Oh, you what? That's sick!
Okej. Czyli ten most jest niebezpieczny. To spróbujmy ten. Dobra, już, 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 już nie przerywamy, już nie przerywamy. Gramy. Hopla. Dobra.
What's an old photograph doing here?
Pick up photo, moi drodzy.
Can you do something with it?
Cyk. Pick up photo. Hold to aim and press. To znaczy... Czekaj, tak?
<laughs> Hang on, did you just shift reality?
What?
Sick.
What the fuck? Okej.
A teleporter!
Niezłe.
It must be the way forward. Glad you made it in one piece.
To mi się podoba.
Not enough power. Something's missing?
Czegoś brakuje.
Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia.
Hubhiros subskrybuje.
Bezpieczniki. Musimy tu gdzieś dać. Tu jest bezpiecznik i tu jest. Dziękuję bardzo. Dzięki za podarowanie słupka.
Okej, teraz jest okej. Teleporter needs to be powered. No, to trzy aż takie chyba są potrzebne, tak? Rozumiem.
Oh, check that journal out.
Drugi.
It might give us some tips on navigating this place.
I jeszcze jeden.
It's almost working. Looks like we need one more.
No dobra, to dajmy sobie to tutaj. Uwaga. Ja pierdzielę, jakie fajne. Okej. Może jest tutaj trzeci? Jest.
<laughs> Amazing. They must have used this system for practical research.
O.
Well done.
Teleporter.
It's quiet here. Serene.
Do góry nogami teraz jest to zdjęcie. Obrócone. Rotate. No dobra, a ja bym chciał tak dać. Tak nie do końca równo, no.
You can rotate reality too!
Mhm.
Another dead teleporter.
Ło kurwa.
There must be a battery somewhere.
Plaża.
And there it goes.
O nie! To wszystko spada.
Nice one.
Okej. Zaraz się zżigą. Opowiedz coś o fabułce. Fabułka, klimacik, muzyczka. Fabułki nie ma za bardzo. Graficzka jest, ale słaba. Dobra, czekajcie, teraz tak. Tutaj jest teleporter, który potrzebuje. I ja to zrobiłem. A czy tu jest bateria? Jest. Coś jest jednego. Jest jedna bateria. Dawaj ją. Wystarczy. Mhm.
Wow, this place is beautiful too. A bit overgrown, though.
Tutaj potrzebujemy przejście. Most trzeba zbudować. Patrzcie. Zbudujemy most. O! A to?
It's been so long the tea's gone cold.
Dobra, więc tu jest zamknięta brama, a my ją otworzymy sobie teraz.
Fajne. Krzywy most? Tam krzywy. Jest okej.
I need to understand.
Ale faza, co?
This place, beautiful,
<laughs> Ale faza.
Maybe there's a surface you can use to climb up there.
much weight. There is promise here. Promise of a future we can surely achieve. Even now, I'm striving to reach heights I never thought possible. All that I hope is that everything we do here continues to have meaning out there as well. For our sake, for Mirren's sake.
Kaczuszka! I co z tą kaczuszką teraz? A może... A, że tak! Może, że tak trzeba przejść. Tylko dokąd? A, że do góry, dobra. To jest demo. To jest demo darmowe na Steamie. Każdy może je ściągnąć. To jest takie, wiecie... Find better gradient. No, the mayor on the surface. Ok, informacja. Ok, notatka. Pick up photo. To jest fotografia, która przeniesie nas do kolejnego miejsca. I do kolejnego miejsca. A? <laughs> I do kolejnego miejsca. Ale w sumie... Jaki jest w tym momencie teraz? Dokąd muszę iść? A może właśnie tak, żeby to spadło wszystko. Nie. Chyba nie. Okej, mogę cofnąć.
Czyli poszedłbym tutaj. A, dobra, już wiemy. Teleporter was destroyed? Czemu? A czekaj chwilę. A! O. Moment. Tam jest teleport. Czemu akurat destroyed? <coughs> Dlaczego tak? Artur, ty żyjesz. A może ja nałożyłem na niego? A, bo nie mogę nałożyć na niego, bo tak jakby go zniszczyłem przez nałożenie struktury. Czaję, o co chodzi. Okej. Sprawdźmy dalej, co mamy. To jest demko, to sobie wiecie, pewnie z pół godzinki trwa, to sobie zagramy je akurat w sam raz.
Close your eyes.
I don't know if I should. Is this payback for making you mix new soul compositions all day?
Please, Hiraya, have you ever known me to be the vengeful sort?
To są takie różne style graficzne, bo to jest wizja taka artystyczna. Ktoś, jakiś malarz był artysta, który to malował.
Okay. Oh, <laughs> it's marvelous.
O. Inne, różne style.
Ang ganda.
Tutaj jakieś ołówkowe.
See? I told you.
Teraz na przykład coś takiego akwarelą. No to takie bardziej akwarelowe jest, nie? O, to wygląda tak kreskówkowo. Całkiem spoko, patrzcie. Super.
Ayun, I found it.
O, domek namalowany taki.
Now this was a funny one. <laughs> Not your usual style.
You could say I was stretching my creative muscles.
Fajne. Może źle to zrobiłem. Cofnijmy. A może do domu mam wejść, tak? Ale nie da się wejść do domku, poczekaj. A jest, da się. O! O, Dungeon! Dark and Darker! No nie, ale patrzcie, jakie tu są połączenia graficzne. Patrz.
Dark and Darker, idziemy. Nawet tu ukradli asety. Nexon, wiesz, co z nimi robić.
Your mind is limitless. This was fun.
Few things make me happier than when you say that here.
No. Chłop dostał permbana. O! Skipping content not included demo, dobra. Co to jest teraz? Look through viewfinder, okej.
This camera physics thing that Mirren has proposed is gonna make me nauseous.
To jest kamera, mhm.
Gravity exists for a reason.
I mogę robić zdjęcia. Yeah. Oho. Poczekajcie. Zrobię zdjęcia. Zrobię to. Nie, most, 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 most. Czekaj, ja bym... Tylko żebym zrobił co innego. Jakby to można było taką kanapę zrobić. Oho! <laughs> Dobra, dobra. Aha. Teraz bym zrobił... Mam rotate? Okej. Jestem. Aha! Ła! Dobra, już wiem, co muszę zrobić. Zdjęcie i obrócić. Dzięki, wujek.
Wujek podkreślenie dobra rada wysyła 100 kryształów.
Zrób zdjęcie wieży w tle, chcecie? Nie. Mówicie? I dać ją tutaj? Nie. To za daleko jest jednak. Dobra, muszę to zrobić. Patrzcie. Robimy zdjęcie tego, ale musi być odwrócone. O, właśnie. Aha.
I teraz musimy zrobić zdjęcie, uwaga. Teraz zdjęcie tego. I obrócić sobie tak. O? Fajne. Tak, wiem, że mam ograniczoną ilość zdjęć na cały ten. Można przejść tędy. Ścieki tu są. Rury. Bateria. O kurde. Tetris. Co jest?
Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia.
What? Dobre. Poczekaj, źle.
SIEMSON 102 subskrybuje.
Siemson, dziękuję ci bardzo za subskrypcję. Teraz ci mogę odpowiedzieć na pytanie, kiedy SimRally. A będzie, ale nie dzisiaj. Tak. Dobra, to na pewno zrobimy tak, żeby tu spadło. Poczekajcie chwilę. Tak, niech tutaj spadną te klocki. O to. <laughs> Może jakoś je ułożymy, czy nie? Pomyślimy. Dobra. Zdjęcie tego i na odwrót, żeby spadła bateryjka do nas. Idziemy. Aha. I ja bym musiał zrobić zdjęcie przejścia, żeby się tu dostać. Chociaż tu... No dobra. Czekaj. Mhm. A, zepsułem bateryjkę, jest niedziałająca teraz. Dobra.
Teraz. Weźmiemy sobie tą bateryjkę. Odwrócimy ją. Weźmiemy ją ze sobą. Siemanko, siemanko, cześć, witam. Ach. Ach. Kurde. Jak tam wskoczyć teraz? Dobra, tu zrobiłem błąd. Za nisko chyba. Chociaż... Idziemy. A mogę ją Co? O, no tak. O. Kurde, już jest koniec dema! Jezu, taka fajna gra. Dobra, moi drodzy. Ach, kurde. Dobra, więc tak, giereczka Viewfinder DEMO, możecie ją znaleźć na Steamie. Nie wiemy niestety dokładnie, kiedy ona wyjdzie. Wiemy, że oni szacują w ten rok. Ale czy to im się uda, czy nie, to już inna sprawa. Zobaczmy, jak wygląda jeszcze od nich trailer. Jak widzicie, no to co robiłem, tak? Czyli umieszczanie tutaj rzeczy brakujących, zabawa perspektywą, ale to też nie jest taka zwykła zabawa perspektywą, bo jak widzieliście na demie, oni się nie zamknęli tylko i wyłącznie w tym jednym stylu, tylko w jakieś inne takie style graficzne poszli.
It's been a while since someone's wandered around this place. And wanderers are always welcome.
I to jest takie... Wiecie, co jest dobre? Że w ogóle to się dzieje w czasie rzeczywistym i to w ogóle nie laguje, czyli że robicie zdjęcie tak jakbyście w tym momencie byli w programie na przykład do kopiowania, tak jak na przykład, o, Minecraft. Może ktoś kiedyś grał w Minecrafta. To w Minecrafcie jak sobie na kreatywnym stylu z jakimiś modami gracie, to możecie zbudować budowlę Zaznaczyć i ją całą skopiować i obok postawić ją skopiowaną. Wiecie, o co chodzi. I to się dzieje tak od razu. To tak samo tutaj, to się płynnie wszystko dzieje, że to nie ma takich ścinek jakichś takich, że tam się coś ładuje, coś chrupnie, tylko faktycznie to wrażenie sprawia imponujące, że to się dzieje tak o, nie? Po prostu. Jakby to było takie zupełnie naturalne.
I've been meaning to ask.
No, żeby to spoko.
What brought you here? The founders left plenty of records of their work here, in case they were to ever come back.
Ja wiem. Ta gra nie jest niczym innowacyjnym, co jeszcze nigdy w życiu nie powstało, bo oczywiście ta zabawa perspektywą występowała w kilku różnych grach, na przykład w, tak jak powiedzieliście, w tym Superliminal to się nazywa?
I must admit, I'm surprised you made it this far.
Superliminal na przykład też, nie? Tylko że tutaj są inne rozwiązania oprócz tego, nie tylko perspektywa, bo tutaj widzicie, że możecie coś powiększyć, oddalić się, okej, nie? I to też ma swój urok, to też była dobra, bardzo dobra gra, nadal jest. Natomiast tutaj poszli w takie jeszcze robienie zdjęć, kopiowanie tego. Też jest okej, no. Zresztą wystarczy zobaczyć, jakie tu są recenzje. 97% na pozytywne, nie? No, a co to jest? Bardziej szokujące były w Recursive Ruin? Recursive Ruin. Recursive Ruin. Pokaż, co to jest. Recursive Ruin. Pokaż. Recursive Ruin. To?
Memory playback begins.
Time to kill the boy and become a man.
You were always hiding behind.
Jaka tam jest fabuła ogólnie? A, bo to jest... Okej, bo to takie bardziej psychodeliczne było. Mhm. To ja kojarzę to wtedy, ale ja tego nie ograłem, ale ja kojarzę zapowiedzi tej gry.
You're still living.
No, to takie bardziej, troszkę bardziej psychodeliczne było i tego. No.